Ten film powstał dzięki wsparciu naszych patronów na Patronite i YouTube. Dziękujemy.
Takie wyładowania zdarzają się tylko kilka razy w roku. To tak zwane bawole echo. Jedna z najgroźniejszych burz, jakie mogą pojawić się nad Polską.
Tu jest Polska. Witajcie moi drodzy w kolejnym materiale na naszym kanale, kolejnym materiale z cyklu Bawole Echo. To, co jest za moimi plecami, to akurat nie jest Bawole Echo, ponieważ to jest mapa z temperaturami w Polsce, jakie wystąpią w niedzielę, poniedziałek wielkanocny. I o ile widzimy tu od dwudziestu do nawet dwudziestu czterech, dwudziestu pięciu stopni Celsjusza, więc grillowanko może wjechać, o tyle, no wiecie, może być to jeszcze delikatnie skorygowane w górę bądź w dół. I nawet jak będzie w dół skorygowane, to moi drodzy, nadal temperatury blisko dwudziestu stopni Celsjusza to jest to, co lubimy. No ale nie o tym my dzisiaj rozmawiamy, ale ta mapa jest nie bez przyczyny, bo przechodzimy do bawolego echa, więc do przeglądu najbardziej dziwnych, głupich może, durnych artykułów, odklejonych artykułów, również takich śmiesznych artykułów, które mi przesyłacie, podsyłacie. Ja oczywiście analizuję i na pierwszy rzut przechodzi Super Express z artykułem deszcz, a nawet burze i wichury do osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. Najgorsze przyniesie noc. <laughs> I co w tym dziwnego? Chodzi tutaj przede wszystkim o sobotę, kiedy to przez Polskę przemieszczał się nowo utworzony niż z Polski południowo-zachodniej przez Polskę centralną i Polskę północno-wschodnią. Ten niż na południu i w centrum przyniósł silniejsze porywy wiatru do sześćdziesięciu bądź siedemdziesięciu kilometrów na godzinę, ale wcześniej przyniósł front chłodny wraz z konwekcją, która to znów wytworzyła burze, w których wiatr faktycznie mógł konwekcyjny powiać do dziewięćdziesięciu bądź nawet stu kilometrów na godzinę. Więc spoko, tu raczej wielkiego nie ma problemu. Natomiast ja sobie czytam ten artykuł i czytam ten artykuł, raz go przeczytałem, drugi raz przeczytałem, bo piszą, że będą te deszcze, będą burze, będą też wichury do osiemdziesięciu kilometrów na godzinę i że najgorsze przyniesie noc, ale zapomnieli o tym napisać. Chyba. Jaka będzie pogoda w sobotę dwudziestego trzeciego marca czytamy. Z informacji przekazanych przez ekspertów z I M G W wynika, że w sobotę w dzień będzie zachmurzenie duże i całkowite w centrum i na południu z większymi przyjaśnieniami. No i oczywiście niżej mamy informacje od I M G W. Jak czytamy dalej, co ciekawe, termometry mogą wskazać nawet osiemnaście stopni Celsjusza.
Meteorolodzy ostrzegają przed silnym wiatrem. Wiatr słaby i umiarkowany, w południowej połowie kraju porywisty, miejscami w porywach do sześćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę z kierunków zmieniających się przewagą zachodnich. Podczas burz porywy wiatru do sześćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę, w górach porywy do osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. Aj, przeczytałem cały wpis z I M G W. No niedobrze, nie, niedobrze, jeszcze prawa autorskie się znowu przyczepią. No trudno, kurczę, to może nie, to może to jakoś wytnę, ale w każdym razie, w każdym razie mamy takie e, informacje. No i to wszystko. A gdzie reszta? Przypomnę tytuł: deszcz, a nawet burze i wichury do osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. Najgorsze przyniesie noc. Czyżby już w tym momencie tytuł stał się całą prognozą pogody? No to po co trzeba było czytać ten artykuł? Bo ja tam szukałem o tej najgorszej sprawie, która przyniesie noc i w sumie nie doczytałem się. No niestety tak się nie robi, Super Express, no ale ciebie, was tu już tam znają, więc przechodzimy dalej do kolejnego artykułu. O nie, to znów oni i znów alert, alert Onetu. To już chyba po prostu wiecie, ja to mówię, jak widzę alert, to na bogato, a tu najnowsze prognozy, alert. To nie koniec zimy, szykuje się gwałtowny atak śniegu, nie? A śnieg będzie atakował, nie? W ostatnich dniach pogoda sprawia nam niemiłą niespodziankę, ponieważ pojawiły się duże zapewne opady śniegu. No i sprawdzamy, co więcej, blisko naszego kraju znajdują się niże, dlatego regularnie ma się chmurzyć i okresami wystąpią opady nie tylko deszczu, ale również deszczu ze śniegiem i mokrego śniegu. No i widzicie, moi drodzy, akurat śnieg nie padał, padała krupa śnieżna. Warto rozdzielić to, czym jest krupa śnieżna od opadów mokrego śniegu. Owszem, przyczepienie się jednego modelu i sprawdzanie i mówienie o tym, że będą występowały opady śniegu, no to jedno, natomiast to, czy one faktycznie występują, no to drugie. No, tym razem niestety strzał w stopę, ponieważ opady śniegu nie występowały, występowały opady krupy śnieżnej, o czym warto powiedzieć. Przechodzimy dalej. O dwa, YouTube, O dwa. Nie pasuje, ale okej. Wiecie, to ci od I M G już wie, Polacy szykujcie się, I M G już wszystko wie, Polacy bądźcie gotowi, I M G już wie, Polacy szykujcie się, I M G już wszystko wie, Polacy bądźcie gotowi, co takiego dzieje się raz na dwadzieścia lat, Polacy szykujcie się, I M G, I M G, I M G W już wszystko wie, szykujcie się. To tak jakbym mówił litanię do O dwa bądź do I M G W, a to jest tak naprawdę e, rzut e, części artykułów e, z O dwa, w którym ktoś ciągle po-, powiela i chyba nie umie pisać tytułów, bo tu już tak nudą wieje, że pojawił się nowy artykuł. <laughs> Ale już, wiecie, już w tym momencie trochę się zmieniło. Jackowski już wie, Polacy muszą być gotowi. Uuu, uuu, szykujmy schrony.
Okej, moi drodzy, Krzysztof Jackowski po raz kolejny podzielił się swoją przepowiednią. Tym razem najpopularniejszy polski wieszcz mówił o pogodzie. Zapowiedział, że ciepło zrobi się w czwartek, dwudziestego pierwszego marca. Uwaga, artykuł jest z dwudziestego marca. Spoko, ja też wiem, co będzie jutro, nie? Zerknę sobie nawet na prognozę pogody i w sumie też wiem. I lub w piątek dwudziestego drugiego marca przedstawił też przeczucia w kontekście Wielkanocy. Więc ja wam podałem już tydzień temu prognozę na Wielkanoc, więc może chłop obejrzał i przeczucia teraz <laughs> widział. Kurwa, nie mogę. Jak czytamy, wiosna przyjdzie dość szybko, będzie pięknie jeszcze przed świętami, <laughs> kontynuował profeta. E, taka będzie Wielkanoc dwa zero dwa cztery. Co oni z tą Wielkanocą dwa zero dwa cztery? A, kurde, musi się klikać, nie? Bo musi być hajs. E, w pozytywnym tonie mówił także o pogodzie podczas Wielkanocy dwa zero dwa cztery. Cytuję: święta będą dość przyjemne, zrobi się ciepło, ja bym się na święta wybrał do Trójmiasta albo do Ustki, jak tam będzie bardzo przyjemnie. Akurat panie w Trójmieście i w Ustce temperatury będą według najnowszych wyliczeń najniższe od ośmiu do dwunastu stopni Celsjusza i tam będzie mgła, najcieplej będzie na południu i w centrum i tam będzie piękna, słoneczna <laughs> pogoda. Czytamy dalej. Tu to już w ogóle jest dobry odchył, ponieważ no, facet, no, można mu różne rzeczy o nim mówić, ale spoko. Natomiast teraz zaczynają się wywody i tłumaczenie tego, co pisał ten artykuł, bo czytamy, że przeczucia wszelkich jasnowidzów trzeba analizować z przymrużeniem oka. W tym miejscu warto podkreślić, że czasem oczywiście mają rację, ale nierzadko bywa tak, że ich wynurzenia totalnie rozmijają się z rzeczywistością. No to chłopie, chłopie, ten co piszesz ten artykuł, jeżeli to twoim zdaniem są wynurzenia, a człowiek coś powiedział, to są... Ja, ja nawet tak ra- raczej staram się nie mówić, że to są wynurzenia, ale jak ty mówisz, że to są wynurzenia, to po kiego wała ten artykuł napisałeś? Aha, po tego wała. No to już wiem, rozumiem, spoko, przechodzimy dalej. Dobra pogoda, którą dawno nie brałem na warsztat, ale zobaczcie, koszula jak się ładnie zgrała z kolorem mapy, a na kolorze ma-, znaczy, a na tej mapie mamy według nich silny strzał ciepła. W prognozach będzie nawet dwadzieścia stopni i mapy anomalii temperatur zapłoną, zapłoną niczym konar. Wiecie co, powiem wam tak. Ja już od długiego czasu czytam te wszystkie strony i powiem wam, że dobra pogoda same artykuły ma dobre. Tylko jadą po bandzie z miniaturami, jadą po bandzie z tymi e, po prostu no, tekstami, które pasują do clickbaitów. No i owszem, mogę zaraz znowu dostać informację o tym, że jestem, e, czekajcie, jak oni to pisali, że jestem A już nie pamiętam, w każdym razie miał być pozew i tak dalej. Spoko, nie ma sprawy, ale nie ukrywajmy, że te miniatury i ten tytuł jest po prostu no słaby. Ciągle albo kopuły, albo strzały, albo plaskacze, albo jeszcze inne rzeczy. A, to żeby nie było, artykuł jest na stronie Dobra Pogoda, bo ostatnio zarzucili nam, że nie podaliśmy em, miejsca, skąd to jest, bo się nie mogli bronić. Dobra Pogoda, dobra pogoda, a ja lecę <laughs> dalej, ale zanim to nastąpi, to tu jeszcze, jak widzicie, silny strzał ciepła w prognozach, będzie nawet dwadzieścia stopni, mapy anomalii temperatur zapłoną. Po co psuć sobie ludzie dobre artykuły takimi tekstami? Dlaczego nie możecie pójść w normalny profesjonalizm? I wtedy bym o was nie mówił. Interia. No i teraz przechodzimy do sedna, creme de la creme. Interia, pogoda znów nie będzie nas, nas rozpieszczać. Co z Wielkanocą? Synoptycy już wiedzą. No i przechodzimy, sprawdzamy, co z tą Wielkanocą, czytamy. Pogoda na Wielkanoc może rozczarować. Synoptycy nie mają złudzeń, pisze pani Aleksandra siedemnastego marca. Choć w ciągu ostatnich dni do Polski znów wróciły wyższe temperatury, ochłodzenie powróci do nas lada moment. Najbliższe tygodnie przez synoptyków zapowiadane są jako mieszanka naprzemiennie bardziej zimowej, ale i cieplejszej, długo wyczekiwanej pogody. Podano również, jak będą wyglądać święta wielkanocne i pierwszy dzień astronomicznej wiosny. Pogoda może rozczarować. I czytamy, nieco lepsza sytuacja prognozowana jest na niedzielę wielkanocną. I jak czytamy, wówczas w większości kraju synoptycy zapowiadają słońce. Na próżno jednak szukać wysokich temperatur, ich jeszcze w ostatni dzień marca w Polsce nie zaznamy. Co więcej, na południu kraju przy temperaturze dwóch stopni możliwe będą nawet opady deszczu ze śniegiem. Otóż, droga pani, która napisała ten artykuł, temperatury jakoś się zmieniły i na Wielkanoc temperatury dla wielu miejscach, miejsc Polski południowej, centralnej będą w dzień osiągać do dwudziestu dwóch do dwudziestu trzech stopni Celsjusza, w nocy będą spadać do piętnastu. Nawet jeżeli nastąpi jakaś korekta w dół, to nie do dwóch stopni Celsjusza i nie do opadów śniegu. Tu mamy Gdańsk i w Gdańsku, tam gdzie będzie zdecydowanie chłodniej, bo Bałtyk będzie oddziaływał, nadal w dzień temperatury powyżej dwunastu do trzynastu stopni Celsjusza, w nocy dziesięć stopni Celsjusza. Tu mamy jeszcze raz rzut temperatury z różnych modeli numerycznych. W dzień dwadzieścia, w nocy dziesięć. Tutaj mamy Wrocław w dzień dwadzieścia dwa, w nocy dziesięć i mamy nawet Suwałki w dzień osiemnaście, w nocy siedem stopni Celsjusza. No i Wigi-, znaczy Wigilia.
<laughs> Wielkanoc. Jeśli chodzi o niedzielę wielkanocną, wyż oraz układ baryczny niżów. Układ niżów będzie powodował zasysanie, zaciąganie ciepłej masy powietrza z południa w kierunku Bałkan, ale też Polski centralnej, co spowoduje temperatury w wielu miejscach powyżej osiemnastu bądź nawet dwudziestu stopni Celsjusza. Oczywiście różnice są jeszcze w tej strefie, gdzie ona będzie się znajdowała, czy obejmie też Polskę północną, czy raczej Polskę centralną i południową, ale te temperatury no nijak się nie mają do tych waszych dwóch stopni, które jeszcze cztery dni temu mówiliście. Podobnie poniedziałek wielkanocny, ponieważ niże nadal swoją cyrkulacją będą zaciągać ciepłe powietrze z południa w kierunku chociażby Polski południowej, centralnej oraz wschodniej i w poniedziałek wielkanocny nadal w wielu miejscach powyżej osiemnastu do dziewiętnastu stopni Celsjusza, a nawet możliwe dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy stopnie Celsjusza. Więc jak widzicie, droga gazeto, powiem wam tak, to tutaj do autora tego, co napisał ostatni artykuł, czyli do Interii. Jeżeli opieracie się już na prognozach takich naprawdę długoterminowych, to nie piszcie, że pogoda w Wielkanoc będzie taka i taka, że temperatury wyniosą dwa stopnie i że będzie padał śnieg. Tylko napiszcie, że według aktualnych wyliczeń prognoza może być taka i taka, temperatury mogą być takie i takie, ale że jest to prognoza długoterminowa, to sytuacja może się zmienić. Wtedy bym naprawdę nie miał o to problemu. Zapraszam do instalacji aplikacji Monitor Burz i bądźcie na bieżąco, subskrybując nasz kanał. Widzimy się w kolejnym materiale. Pozdrawiam.